Siema widzowie, dzisiaj pokażemy, znaczy będę wam, powiem wam, o czym będzie mój kanał i w tym czasie zagramy sobie na becie rundkę. No, a więc mój kanał będzie, filmiki będą wrzucane o różnych dniach, o różnych godzinach. No i to jest dzisiaj ten dzień, w którym wrzucę ten odcinek. Pierwszy swój na mój kanał. Będziemy nagrywać World of Tanks, World of Warships może, Minecrafta na pewno, Stumbleguys oczywiście, to już widzicie nawet. No i będziemy też nagrywać mm, ten. Będziemy też nagrywać, kurde, coś mi nie idzie dzisiaj. Będziemy też nagrywać Robloxa. Kurde, nie trafiłem. Czemu dzisiaj mi tak nie idzie? No, patrzcie, jak mi nie idzie. No. Kurde, mogę tego nie przejść. Kurde, no. Co jest? Dzisiaj się wszystko dzieje, no. Zagram sobie jeszcze jedną rundkę. Coś mi nie idzie. I pewnie jutro też sobie wrzucimy odcinek z Robloxa. Może też ze Stumbleguys. Z kolegami może coś będzie. Jestem troszeczkę chory, więc przypa- że pra- przy- przepraszam za katar. A my co? Gramy kolejną rundkę. Inferno Dragon. N. Inferno Dragon. Mamy dosyć mało tego wszystkiego, bo to moje nowe konto. O, Ice Heist. Lubię tą mapkę. Dobra, lecimy. O kurde, Golden Banana i Diamond Demon. Nie udało mi się. Kurde, tu też mi się nie udało. Tu też nie. Ps, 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 ps. Dobra, tu też mi się nie udało nikogo bić. Ps. No, ale skandal. Musimy się zakwalifikować. No dalej, muszę być pierwszy chociaż. Albo chociaż zrobić jakiegoś jednego triczka. Dobra, nie zrobię ani jednego.
Piu. Dobra, zatrzymamy się i będziemy lekko, lekko emotkować. Już nie udało mi się. Ja ten, ten próbuję tu jakieś triki robić też. Tak jak ja. No leć! Trafiliśmy na długo, na dużo prawdziwych graczy. Znowu jest ten Julian Boss. On mnie prześladuje, on jest w każdej rundzie, nawet na... On w każdej rundzie, którą gram, no dobra, nie w każdej, ale najczęściej to właśnie Julian Boss jest. No i Julian Boss z-, mnie prześladuje, bo on nawet był na normalnym tym, nie? I mnie wciąg-, praktycznie ciągle ze mną grał, a teraz nawet na becie ze mną gra, no. Nawet na becie, to jest jakaś klątwa Lu-, Juliana Bossa, czy co? Nie, spadłem. Nie. Dobra, to jest taka motka, jest super. Nie, żarty jakieś, tego nie przejdę. Coś mi dzisiaj nie idzie w tego Stumble Guysa. Dobra, tylko typek spadł. Tylko jeszcze tego bananka trzeba. O, duszek ma emotki. Chyba. No ma emotki. Ale nie takie, wiesz, nie, że będzie bić. Trzeba iść, trzeba iść. Trzeba iść. Dobra, jest. Jest dwa inf-, Inferno Dragon przyszły. Dwa takie robociki. O co? Please block dashinho. Block dash, please. Kurde, bug jakiś. Jakiś bug. Mam nadzieję, że mi neta nie wywaliło. Nie. Dobra, koronka nie będzie moja niestety, widzowie. Chociaż może jest szansa. No nie ma szans. No chyba, że ci wszyscy się gdzieś, że przepraszam za słownictwo, ale wypierniczą. Mam nadzieję, że tak będzie, że się wypierniczą. No ale jestem daleko w tyle. Nie. Nie, no spadajcie wy planety. Nienawidzę planet. Saturna nienawidzę. I no, koronka nie będzie moja. Zdecydowanie. No chyba, że się jeszcze wszyscy wypierniczą. Nie no, tamten robocik nie ma szans, że się wypierniczy. No, też mi smutno. No, kurde.
No, powiedziałem wam, na czym będzie mój kanał, więc zapraszam na więcej odcinków. Polecam subskrybować i lajkować. My sobie odbierzemy klejnociki. No i